Czekam, to muszę wycofać.
Ja się trochę pojechać za Xerdim.
Ale o co ci chodzi? Jestem the spec of the game.
Patrz, jak jechaliśmy przez dziury, i
Bo ja się kopię na samym początku ogólnie, nie?
Kamień! Dobra, sto siedem uszkodzeń.
No ale jak ja stanę w tym miejscu, to się zakopię.
Uważaj!
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Co jest tam źle?
Co zrobił?
Serce się wyciągnę.
Tam na pewno wyjebał?
Na moście. Ja ci dam, masz streama? Dobra, po którym się przyciągało tego?
F. F. Jak fiut.
F jak fiut, no, no, no. Xerdi.
Dobra, nie, teraz czekaj.
Xerdi. Ej, tak Xerdi z tego składami teraz to powinien jechać tylko, nie? Ja pierdolę.
Do przodu mnie chcesz ściągnąć, ale ty pod tył mnie zaczepiłeś. Uważaj!